Siemanko, zobaczcie, znowu jestem na lotnisku, znowu gdzieś lecę, ale nie, nie do Japonii, tym razem do Londynu, czyli do Anglii. I to będzie takie po prostu, trochę sobie pozwiedzam, o tam sobie to siedzi fajnie, trochę sobie pozwiedzam, ale głównie idę tam sobie zarabiać pieniądze i uczyć się angielskiego, bo wiecie, w Japonii angielski też się przyda. Dobra, jestem już w Londynie, <laughs> tylko muszę znaleźć mój autobus. Tylko jeszcze nie wiem, gdzie go szukać. No cóż, to pytanie błądzi.
Właśnie takie z dużymi silnikami. Wiesz, patrzysz na samochód, który zawsze ci się podobał, jakiś klasyk, kurwa, wiesz, z ogromnym silnikiem, patrzysz, wow! Tak jak ja na początku zobaczyłem.
I don't know. <laughs> It's my first day. <laughs> Europa Europą, ale jak widać mieszkania mają swoją własną architekturę, inną niż u nas w Polsce. A tutaj w tej Anglii to i tak te domki wszystkie są bardzo podobne do siebie. Nie chcę tutaj za bardzo daleko odchodzić, bo zresztą tutaj pełno Polaków mieszka i <laughs> nie chcę za bardzo tutaj tak łazić i gadać sobie po polsku za dużo, bo po co? Na ogół właśnie, kurczę, zmienię sobie ten, żebym siebie widział, widzę siebie, super. Nie nagrywałem za bardzo tam Londynu, jak tam jechałem, bo tak naprawdę nie miałem na to czasu i teraz też ostatnio za bardzo nic nie nagrywam, bo też na to nie mam czasu. Tutaj trzeba, wiecie, pozałatwiać swoje sprawy, znaleźć pracę i też staram się uczyć angielskiego codziennie, więc mało mam za trochę tego czasu, żeby tutaj coś nagrywać, ale nie martwcie się, coś tam się powoli będzie pojawiało. Jak jesteście ciekawi co i jak tam mi tam w Anglii idzie, to też piszcie, zadawajcie pytania, postaram się wam po prostu na nie odpowiadać. Dobra, jeszcze tak dodam od siebie, że może być tutaj dla mnie naprawdę fajnie, ponieważ Azjatek tutaj nie brakuje. Jeżeli nie macie pieniędzy, nie macie czasu, nie macie chęci jechać do Azji, żeby poznać jakieś fajne Azjatki, to możecie jechać do Londynu. Do Londynu możecie jechać jak najbardziej, żeby poznać Azjatki, bo jest tutaj ich dużo. Jest ich tu naprawdę dużo. Na każdym roku, jaki spotkacie, mówię wam. <laughs> Dobra, wszystko jest na dobrym torze. Już trzeci dzień jestem w Anglii. Uczę się powoli tego angielskiego, sam w domu też. Nie tylko poprzez takie osłuchiwanie się, tak jak to robiłem w Japonii z japońskim. Tutaj już po prostu bardziej się staram, już biorę, daję jakby coś od siebie. Nie tylko biorę, ale daję coś od siebie z tą nauką, nie japońskiego, z tą nauką angielskiego. Z tą nauką angielskiego daję coś od siebie, uczę się sam z siebie w domu. Mam nadzieję, że to jak najszybciej zaowocuje i będę miał dobrą pracę. A tak na ogół, jeżeli chodzi o te moje szukanie tutaj sobie, tak wiecie, rozglądanie się za Azjatkami, że tutaj jest ich sporo, no to mogę wam już powiedzieć, że już kilka poznałem, nawet w tym jedną Japonkę, tak więc jak widzicie, może będzie nawet lepiej niż w Japonii, bo coś mi się zdaje, że takie Azjatki i Japonki na przykład, które już mieszkają w Europie jakiś czas, to myślę, że są bardziej przystępne niż takie, które żyją całe życie w Japonii i nigdy tej Japonii nie opuścili, to on, wiecie, no to troszeczkę jest jakby wtedy inny charakter, inaczej się to wszystko układa, więc trzymajcie kciuki.
ありがとう、君がいてくれて本当よかったよ。どんな時だっていつも笑っていられる。